Trzecia niedziela zwykła w tym czasie, w okresie, jak to w lekcjonarzu nazywany jest rokiem A, będziemy czytać i rozważać przede wszystkim Ewangelię świętego Mateusza. Ewangelię, która w kanonie Biblii w Nowym Testamencie została umieszczona na pierwszym miejscu. To Ewangelia, która chce nas zaprosić do tego, by odkrywać w Jezusie Chrystusie wypełnienie się obietnic, które Bóg od stworzenia świata daje człowiekowi. Obietnic szczęścia, pokoju, bezpieczeństwa, nadziei, którą jedynie Ojciec i Stwórca człowieka może wypełniać, a one się realizują w Jezusie Chrystusie. Dzisiaj słyszymy o początku publicznej działalności Jezusa. Pierwsze wersety wspominają jeszcze wielkiego poprzednika, Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel schodzi ze sceny, ale nie jest to jakaś porażka, ale słyszymy, że to zejście ze sceny jest wypełnieniem jego misji. Jan nie jest powstrzymany, zatrzymany, ale autor natchniony używa słowo: Jan został wydany, aresztowany, będzie umęczony. Męczeństwo Jana Chrzciciela to zwieńczenie jego misji, zwieńczenie jego świadectwa, to wypełnienie jego życia. Także los, który czeka Jana Chrzciciela, męczeńska śmierć, to zapowiedź losu Jezusa, losu Mesjasza. I mamy to wielkie przejście od epoki Jana Chrzciciela do epoki Jezusa. Jezus przechodzi do Kafarnaum. Jest nad jeziorem. Dobrze wiemy, że to jezioro będzie świadkiem wielu ewangelicznych wydarzeń, wielu ewangelicznych spotkań. Mateusz mówi nam, że Kafarnaum jest miejscowością na pograniczu, na skrzyżowaniu dróg świata żydowskiego i świata pogańskiego. Używając dzisiaj współczesnych słów, które często powtarza papież Franciszek, możemy powiedzieć, że Jezus zaczyna swoją misję wychodząc ku granicom, na peryferię świata, by tam spotykać człowieka, by tam głosić dobrą nowinę, by tam rzeczywiście świadczyć o miłości i dobroci Boga.
Ewangelia Mateusza będzie, tak jak dzisiaj słyszeliśmy, również podkreślała, że Jezus wypełnia obietnicę. Tak spełniło się słowo proroka. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego na drodze ku morzu za Jordanii, Galileja pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. W całej Ewangelii Mateusza około 60 razy ewangelista od początku, od opisu narodzenia Jezusa, aż do opisu Jego śmierci i zmartwychwstania będzie powoływał się na słowa, zdania Starego Testamentu, bo w Jezusie one się wypełniają. Ten Stary Testament często może przez nas lekceważony, bo sama nazwa, nie lubimy, jak coś jest stare, ale stare to nie znaczy nieważne, które się nie wypełnia. To są zapowiedzi dobroci, miłości Boga, które wypełniają się w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Jezus, słyszymy, zaczyna nauczać. I słyszymy to pierwsze zdanie, które Jezus wypowiada do tych, którzy idą za Nim, do tych, których spotyka. Nawracajcie się, bo nadchodzi już Królestwo Niebieskie. Popatrzmy, że to krótkie zdanie, które jest niejako syntezą całego nauczania Jezusa, autor natchniony porównuje do wielkiego światła. Słowo Jezusa staje się światłem dla tych, którzy żyli w krainie śmierci, w krainie ciemności. Jezus przychodzi do człowieka, który żyje w śmierci, który tęskni za światłem, ale przez grzech, przez doświadczenie umierania w grzechu tego światła nie doświadcza. Dlatego słyszy: nawróćcie się. To wezwanie Jezusa dzisiaj skierowane jest do nas. Nawróćcie się, skierujcie się ku światłu. Otwórzcie oczy, serca, wasze uszy na słowo miłosierdzie i nadzieję, które wam głoszę. Powróćcie do Boga, nawróćcie się, zmieńcie wasze życie, bo przychodzi Królestwo Niebieskie. Czym jest to Królestwo Niebieskie? To właśnie wypełnienie obietnic Boga, to nadzieja, za którą tęskni każdy człowiek, by przeżyć życie szczęśliwe, uporządkowane, w harmonii, w ładzie, w pokoju serca, w bezpieczeństwie. To może zapewnić tylko Bóg, który jest naszym Ojcem, Stwórcą i Panem, który pragnie naszego szczęścia.
Nawracajcie się, nawróćcie się, bo nadchodzi Królestwo Niebieskie. To wezwanie dla nas. Popatrzmy, my często myślimy, że słowo nawróćcie się to charakterystyczne tylko wezwanie na okres Wielkiego Postu, w którym będziemy wałkować to słowo i odmieniać przez wszystkie przypadki. Ale nawrócenie to postawa chrześcijańska. Kościół stale jest na drodze nawrócenia. Każdy z nas powinien być stale na drodze nawrócenia, otwierania oczu na światło, kierowania naszego wzroku ku temu jedynemu światłu, którym jest zmartwychwstały Pan. I zobaczmy, że to nauczanie Jezusa nie jest jakimś wykładem teoretycznym, nie jest jakimś abstrakcyjnym mędrkowaniem, ale staje się życiem. To nauczanie Jezusa staje się powołaniem. Słowo, które On wypowiada, staje się słowem, które przemienia życie pierwszych uczniów, pierwszych dwóch par uczniów, Piotra i Andrzeja, Jakuba i Jana. Chrześcijaństwo to nie zbiór dogmatów, to nie katechizm Kościoła katolickiego, ale relacja człowieka z Bogiem, relacja miłości i nadziei. Bóg nieustannie naucza, czyli nieustannie powołuje, stwarza nas do istnienia, pomnaża w nas życie Boże, które zapoczątkował w dziele stworzenia każdego z nas. Bóg naucza i Bóg powołuje. I w sposób bardzo symboliczny mówi o tym właśnie scena z dzisiejszej Ewangelii. Idzie Jezus wzdłuż jeziora. Jezus w ruchu, Jezus, który wkracza w historię człowieka, w historię całego wszechświata. Jezus, który widzi, patrzy. Ten wzrok Jezusa jest wzrokiem powołującym do życia, przywracającym człowiekowi wartość i godność. I wzywa ich, wzywa rybaków do innego połowu. Będziecie rybakami ludzi. I widzimy, że pozostawiają wszystko i idą za Nim. Jezus wkracza w ich codzienność. Byli rybakami, od pokoleń byli rybakami. Oni żyli w pewnym zamknięciu swojej codziennej pracy. Oni nie mogli się własnymi siłami wyrwać z tego jakby zaklętego kręgu. Tylko Jezus może dzięki mocy swojego słowa, dzięki powołaniu wyrwać człowieka z kręgu śmierci, szarej, nie prowadzącej donikąd ludzkiej egzystencji.
Jezus idzie, widzi, mówi, a oni odpowiadają na tą obecność Jezusa, na to wkraczanie pełne miłości do ich życia. Zostawiają wszystko, Ewangelia dodaje, natychmiast i idą za Jezusem. Ten dynamizm Jezusa staje się dynamizmem także ich życia. W tych krótkich zdaniach, bardzo może schematycznie, Ewangelia opisuje powołanie człowieka, każdego człowieka. Powołanie, czyli stworzenie, wyzwolenie. To jest słowo z mocą, które głosi Jezus. Słowo skuteczne. Tak jak czytamy w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju, Bóg rzekł i stało się. Bóg rzekł i stało się. I widział Bóg, że było dobre, że było bardzo dobre. I dalej widzimy, że ta misja Jezusa jest kontynuowana. Ewangelia mówi, Jezus naucza, głosi, uzdrawia, powołuje, zaprasza człowieka do nowej nadziei. Każdego człowieka, szczególnie tych, jak powiedzieliśmy na wstępie, na granicy, na peryferiach, ludzi chorych, chromych, niedołężnych, doświadczonych życiem, tych, którzy znikąd już nie mają nadziei. Do nich w pierwszej kolejności jest skierowana misja Jezusa. Do nich Jezus wypowiada swoje słowo, słowo życia i nadziei, które ma moc wyrwać ich z tego zamkniętego, śmiertelnego kręgu niemożności. Słowo Jezusa. Papież Franciszek od początku swojego pontyfikatu zwraca uwagę na rolę Słowa Bożego w życiu chrześcijanina. My troszkę jako katolicy o tym zapominamy. Zwracamy uwagę, i to ważną uwagę, na życie sakramentalne. Pilnujemy, by co niedziela być na niedzielnej Eucharystii, by przystępować regularnie do sakramentów świętych. Pilnujemy naszej porannej i wieczornej modlitwy. Zwracamy uwagę na uczynki miłosierdzia, ale chyba w jakimś zapomnieniu ciągle jest Biblia w naszym życiu, jest Słowo Boga w naszym życiu. Dlatego papież Franciszek zachęca, by często sięgać do Słowa Bożego. Na początku pontyfikatu wręcz mówił: kupcie sobie małą kieszonkową Biblię. Szczególnie mówi do kobiet, które noszą wielkie takie torebki, w których mają wszystko, i suszarkę, i durszlak, i nie wiem, porponetkę, i trzy siateczki na zakupy, i kosmetyczkę, i nie wiadomo co tam jest, nawet kobiety już nie wiedzą, co w tych wielkich torbach mają. On mówi: włóżcie tam kieszonkową Biblię, by sięgać po nią często, by ją czytać, by tym słowem się modlić, by je rozważać, by pozwolić, by to słowo Boga przemieniało nasze życie. Aż wreszcie papież ustanawia Niedzielę Słowa Bożego. Ta trzecia niedziela zwykła w ciągu roku, co roku będzie niedzielą Słowa Bożego. Dzisiaj po raz pierwszy, może jesteśmy nawet zaskoczeni, bo nie słyszeliśmy o tym. Może i zaskoczeni są duszpasterze, bo nie są do tego przygotowani. Ale papież zachęca nas, by coś zrobić, by w tę niedzielę odkryć Słowo Boże. Może tym pierwszym krokiem do odkrycia Słowa Bożego będzie, gdy wrócimy do domów, poszukanie w naszych kredensach, regałach, gdzie mam Biblię w domu. Niedawno, jest czas oczywiście kolędowy, gdy chodzę po kolędzie, jedna pani mówi: słyszałam, jak ojciec zachęca nas, by na stole, gdzie jest krzyżyk, świece, woda święcona, leżała Biblia. Mam Biblię, proszę zobaczyć. I wyciąga z szafki kalendarz z kilkoma cytatami z Biblii. Ja mówię, proszę pani, ale to jest kalendarz w dodatku na 2016 rok. Mamy już 2020. To jest pani Biblia? A ona mówi, a co to jest Biblia w takim razie, jeżeli nie ten kalendarz? Ja mówię, no tak nie do końca, to jest kalendarz, gdzie pani pisze dentysta, pranie, kosmetyczka, krawcowa, wakacje pani sobie zaznacza, przyjazd córki, goście na imieniny. To nie Biblia. Wprawdzie tam jest kilka fajnych cytatów z Biblii dla upiększenia tego miłego kalendarza, ale to jeszcze nie Biblia. Biblia to Nowy i Stary Testament. Trzeba mieć tą Biblię, by nią się karmić, modlić, by codziennie ją wspólnie w domu czytać i rozważać. A więc może dzisiaj pierwszym krokiem w świętowanie tej niedzieli Słowa Bożego będzie poszukanie Biblii, nie kalendarza z zeszłego roku, ale Biblii. Może odkryję, że jej nie mam. Pamiętam taką sytuację, gdy w jednym z domów u znajomych, bardzo religijnych, nagle zaczęliśmy szukać Biblii, bo była potrzebna do, tak prozaicznie, rozwiązania krzyżówki.
I straciliśmy kilka godzin. Okazało się, właściciel mieszkania, gdy miał okazałą bibliotekę i różne wartościowe książki, mówi: nie mam Biblii. Następnego dnia pierwsza rzecz to zamiast po bułki poszedł do księgarni, by kupić Biblię, bo okazało się, że nie miał Biblii. A więc może nie przestraszmy się, że nie znajdziemy Biblii w domu, bo nikt nam może jej nie ofiarował, nie kupił. Zakupmy sobie Biblię. Biblię, która nie będzie gadżetem, nie będzie kurzołapką, ale będzie księgą mojego życia, mojej rodziny, gdzie na kartach Pisma Świętego odkryję także historię mojego życia. Niech to może będzie dla nas pierwszy etap świętowania tej niedzieli Słowa Bożego. I zakończmy tę naszą refleksję słowami, które dzisiaj umieścił na Twitterze właśnie w związku z Niedzielą Słowa Bożego papież Franciszek. Napisał tak: Biblia jest wielką historią miłości między Bogiem a ludzkością. W jej centrum znajduje się Jezus. Jego historia prowadzi do spełnienia planu miłości Boga do człowieka i równocześnie historii miłości człowieka do Boga. Przepiękna definicja Biblii. To historia spełnianych obietnic miłości w Jezusie Chrystusie, obietnic Bożych względem mnie i nadziei, które nosimy w sercu, które ja noszę w sercu wobec Boga. O tym mówi Biblia. Spróbujmy więc dzisiaj, gdy rozważamy i patrzymy na Jezusa, który wkracza w historię człowieka, który przychodzi i głosi. To słowo jest skuteczne z mocą. Ono powołuje, ono uzdrawia, ono daje nadzieję. Spróbujmy także i my w naszym życiu odkryć moc tego słowa. Słowa, które zbawia, które daje nadzieję, które powołuje do życia. Także mnie powołuje dziś do życia. Amen.